Na początku ta droga jeszcze wydawała się w miarę normalna, ale tutaj to się już zacieśniła i szczerze mówiąc bałem się zarysować o te kamienie i przyhamowałem i okazało się, że się zapada.
Ups.
Kiedy już wyjechałem na prostą, to jedynie pilnowałem, żeby nie zahaczyć gdzieś bokiem.
Ups.
No i utrzymywałem prędkość, aby tylko dojechać do, do tej główniejszej jakby drogi. No i na szczęście się jakoś to wszystko udało. Jak się potem okazało, to <laughs> ja pojechałem taką hardkorową, nieużywaną ścieżką, a tam półtora kilometra dalej można było zjechać z szosy i dojechać właśnie do tej całkiem, całkiem przejezdnej drogi, którą takie całkiem <laughs> misiowate kampery też potrafiły przejechać.